Witam Was wszystkich serdecznie po dłuższej przerwie, choć dzisiejszy materiał nie będzie związany z grami, bo cały mój monolog będzie poświęcony mojej wizycie na Ukrainie. Wybraliśmy się kilka dni temu, czyli w ostatni weekend maja, do Kijowa. Pojechaliśmy razem z Marcinem Strzyżewskim i moim kolegą z Gola Maćkiem, żeby dostarczyć sprzęt do białoruskiego pułku walczącego po stronie Ukrainy. Jest to pułk ochotników z Białorusi. Marcina Strzyżewskiego powinniście kojarzyć, mam nadzieję, że część z Was na pewno. Pomijając to, że jest to mój kolega z ZSNG, to ma on swój kanał poświęcony tematyce wschodniej. Od bardzo długiego czasu Marcin zajmuje się wschodem, a od początku tej pełnoskalowej wojny w Ukrainie zajmuje się właśnie wojną, ale nie tylko opisuje to, co się dzieje, zagląda na rosyjskie media, żeby sprawdzić, jak bardzo jest przekłamana ich wersja, ale też bierze czynny udział w pomaganiu siłom walczącym po stronie Ukrainy, czyli temu konkretnemu pułkowi, a czyni to za pomocą zbiórek pieniędzy publicznych i potem te pieniądze zebrane wykorzystuje do zakupu różnego rodzaju sprzętu, poczynając od takich przedmiotów codziennego użytku, jak papier toaletowy, kończąc na bardziej specjalistycznych rzeczach, które są następnie przekazywane walczącym. Muszę przyznać, że cała inicjatywa Marcina jest godna uwagi i zachęcam Was gorąco do tego, żebyście spróbowali zasilić te jego zbiórki. Do tej pory, nie chcę teraz przekłamać, ale wydaje mi się, że Marcin zebrał około 1,5 miliona złotych w kilku rzutach i całą tą kasę, to mogę zaświadczyć osobiście, przeznaczył na właśnie zakup różnego sprzętu. Wygląda to tak, że Marcin kupuje to, co Białorusini chcą otrzymać, chcą dostać. Potem Marcin to pakuje do samochodu dostawczego i jedzie sam na Ukrainę, sam w tym kontekście, że nie korzysta z różnych jakichś tam polskich inicjatyw, tylko robi to samodzielnie, na własne ryzyko, podejmuje to ryzyko, bo Marcin nie jeździ tylko do względnie bezpiecznego Kijowa, ale też do innych obszarów. Był nawet chyba za pierwszym albo za drugim razem gdzieś w pobliżu frontu. Więc tak się zdarzyło. Marcin namawiał mnie w sumie już od jakiegoś czasu, zdecydowałem się dopiero teraz i szczerze powiedziawszy nie żałuję, bo zobaczyć na żywo pewne rzeczy A czytać o nich w internecie z perspektywy grzania dupska na fotelu i przelatywania przez newsy to jest zupełnie inne doznanie. Cieszę się, że pojechałem, chociaż nie ukrywam, byłem trochę obsrany. Może nie aż tak bardzo, bo to nie jest kwestia tego, że się bałem. Nie podjąłbym decyzji o tym wyjeździe, gdybym nie wiedział, że w Kijowie jest względnie bezpiecznie. Ale mimo wszystko jakieś tam lekkie obawy były i powiem Wam szczerze, że one prysły na miejscu, gdy zobaczyłem, że to miasto żyje normalnie, albo przynajmniej stara się żyć normalnie w ciągu dnia, bo w nocy to jest zupełnie inna bajka. I kiedy zobaczyłem, że jednak faktycznie ta wojna jest troszkę oddalona od stolicy kraju. Wyjechaliśmy w piątek w nocy. W Kijowie, czyli na miejscu, byliśmy w sobotę w okolicach południa, trochę nam zeszło. Nie jest to może jakiś wielki dystans, bo tam jest chyba od nas 800 do 900 kilometrów i jest to do zrobienia względnie szybko, zwłaszcza że chyba od Żytomierza do Kijowa jest w pełni funkcjonalna trasa szybkiego ruchu, przypominająca trochę nasze eski. Nie można powiedzieć, że to jest autostrada, ale w sumie coś podobnego. Ale no, ta podróż była też utrudniona z tego względu, że zatrzymywały nas patrole. Musieliśmy czasem zatrzymać się też na tak zwanych blokpostach. To są takie checkpointy, gdzie żołnierze lub policjanci sprawdzają, nie wiem, co się wiezie, zwłaszcza w nocy. Bo akurat była taka sytuacja, że nocą przejeżdżaliśmy przez Lwów, a tam, podobnie jak zresztą w Kijowie, jest ustanowiona godzina policyjna, więc każdy samochód, który przedziera się, a wierzcie mi, byliśmy jednymi z nielicznych uczestników ruchu. Nie wiem, czy parę samochodów przejechało przez ten Lwów wtedy, w piątkową noc, z piątku na sobotę, więc byliśmy zatrzymani. No przyznam się szczerze, że te kontrole były trochę nerwowe, czy nie zawsze, ale jednak trochę nerwowe były, bo po pierwsze nie znamy języka, znał go tylko Marcin. Po drugie, no Ukraińcy raczej zachowywali taką, nie wiem jak to powiedzieć, zimni byli, o może w ten sposób. Ogólnie do Polaków jest dobre nastawienie na Ukrainie, bo mieliśmy taką fajną sytuację w Kijowie, jak poszliśmy coś zjeść po prostu do zwykłej restauracji, to jak obsługa usłyszała, że wozimy sprzęt do Kijowa z Polski, to poczęstowali nas, więc było całkiem miło na koszt restauracji, ale też mieliśmy taką sytuację już wracając właśnie tą drogą szybkiego ruchu, że zatrzymała nas policja, bo po prostu przekroczyliśmy prędkość. Nie jakoś strasznie dużo, ale były podstawy do tego, żeby nam wlepić mandat.
I zapytał się policjant, gdzie nam się tak spieszy. No, Marcin tam powiedział, że jedziemy do Polski, wracamy, bo wywieźliśmy sprzęt dla armii. I gdy tylko policjant usłyszał, że faktycznie wieziemy ten sprzęt, to oddał nam wszystkie dokumenty, nie powiedział nic, po prostu machnął ręką i żebyśmy jechali. Więc jest to miłe, powiem szczerze. Chociaż ogólnie na początku myślałem, że ten stosunek Ukraińców do Polaków jest jednak trochę zimny. No ale to też taka robota, no jeśli wojsko stoi, ma całą noc i ma na przykład, nie wiem, sprawdzać wszystkie samochody po kolei, no nie jest to łatwe. W Polsce by to nie było łatwe, co dopiero w sytuacji, kiedy kraj znajduje się w stanie otwartej wojny. Wjeżdżaliśmy do Kijowa od strony zachodniej, czyli w miejscu, w którym Rosjanie już się pojawili, bo jeśli pamiętacie początki wojny, to zapewne pamiętacie tę próbę zdobycia lotniska w Hostomelu i tam już były ślady dość mocne, ale o nich opowiem trochę później. I kiedy wjeżdżaliśmy do Kijowa właśnie od tamtej strony, tego akurat nie zobaczycie na tych nagraniach, przebitkach, które lecą w tle, bo oczywiście takich rzeczy filmować i fotografować nie wolno. To już wzdłuż głównej drogi było widać takie prowizoryczne umocnienia, okopy, stanowiska strzeleckie, czasem naprawdę zrobione, tak widać na prędce. Tego się nie pozbyto, bo jak już zostało to raz zrobione, to nigdy nie wiadomo, kiedy się przyda, więc tego typu takich prowizorycznych umocnień jest na tej drodze całkiem sporo i to są tak naprawdę już pierwsze ślady, kiedy było widać, że Ukraina ma dość spory problem i ta wojna jest blisko. Z innych ciekawych rzeczy, które widzieliśmy po drodze, to na przykład, mnie na przykład to zaciekawiło, były takie drogowskazy informujące o zjeździe z tej głównej trasy, na przykład do kolejnych dzielnic, wiosek, miasteczek i tak dalej. I one wszystkie nazwy były zamalowane. Ja się domyślałem, dlaczego to jest zrobione, ale Marcin w sumie mnie utwierdził w tym przekonaniu, upewnił, że kiedy Rosjanie byli blisko, to po prostu Ukraińcy zamalowali to wszystko, żeby nie ułatwiać im sprawy. Może się to wydawać dziwne, bo w dzisiejszych czasach, kiedy ma się GPS-y, nie wiem, mapy w telefonie i tak dalej, to nie powinien być jakiś wielki problem, ale kiedy, jak się tak głębiej nad tym zastanowiłem, kiedy się jest faktycznie działa na miejscu, to takie rzeczy mogą ułatwiać nawigację w terenie i dobrze, że o tym pomyślano, żeby to zamalować. W ogóle była taka jedna ciekawa też sytuacja, bo przejeżdżaliśmy przez las już w pewnym oddaleniu od Kijowa, ale właśnie w tym kierunku zachodnim. I zauważyłem, był przystanek autobusowy, a na tym przystanku wisiała taka mapa okolicy i wiecie, jak to czasami przyjeżdżacie gdzieś i widzicie, że ty jesteś tutaj, a obok są, nie wiem, góry, szlaki i inne duperele. I tam też były zamalowane nazwy, czyli widać, że trochę szerzej też o tym myślano, żeby nie ułatwiać Rosjanom poruszania się po tych terenach.
Kijów sam w sobie, co już pewnie widzicie na tych obrazkach w tle, no, żyje jak każde inne miasto. No, przyjechaliśmy, bardzo dużo ludzi. W ogóle fajna wystawa była w okolicach Majdanu. Znaczy wystawa to może za dużo powiedziane, po prostu przywieziono zezłomowane, już takie przypalone i rdzewiejące ruskie maszyny, dwa czołgi, tam był jakiś transporter opancerzony. Wybaczcie, ja się nie znam kompletnie na sprzęcie wojskowym, nie będę udawał, że się znam. I można to zobaczyć, kupa dzieciaków, Ukraińcy tak trochę budująco pokazują ten też sprzęt właśnie dzieciom. No taka wiara i taka chęć nakręcenia się nacjonalistycznego w kontekście tego, żeby bronić swojej ojczyzny jest bardzo mocna tam i właśnie tego typu wystawy mają sens, tak mi się wydaje. Ja to, jak ktoś widział na Twitterze moim, to zatytułowałem to, że wystawa ruskiego sprzętu wojskowego i faktycznie to takie znaczenie miało. Ale miasto żyje, wszystko działa, ludzie chodzą do pracy, metro działa, bo byliśmy też w metrze, koniecznie chciałem zejść do stacji Chreszczatyk, o ile dobrze pamiętam, tak się nazywa, w centrum miasta, bo ta stacja, tu będzie akcent growy, jest w grze Metro 2033. Mimo że akcja metra dzieje się w Moskwie, to przemycono po prostu jedną stację kijowską do tej gry, więc chciałem tam koniecznie zejść, no metro działa, pociągi jeżdżą, restauracje też działają, po prostu życie jak w Polsce, tylko to wszystko jest troszkę taką iluzją, bo jednak gdziekolwiek się tam mocniej nie zapuścimy, to zawsze natkniemy się albo na takie jeże, nie wiem, czy to się nazywa jeże, ale taką nazwę słyszałem, więc powtórzę, te przeciwczołgowe, one są poukładane, przygotowane, żeby można było je rozrzucić na drodze albo w innych miejscach. No jest dużo tych blokpostów, tych checkpointów, gdzie stoją żołnierze. No generalnie widać, że miasto jest gotowe, ale też zachowana jest czujność, bo nigdy nie wiadomo. W Kijowie spędziliśmy noc po bardzo takim, powiem szczerze, obfitym i męczącym dniu, bo pomijając jazdę, to trochę też chodziliśmy. Byliśmy w siedzibie tego pułku, zrzucić ten towar z samochodu. Byliśmy też spotkać się i porozmawiać z tymi żołnierzami. No to kontakt był troszkę utrudniony, bo ja i Maciek akurat nie rozmawiamy ani po rosyjsku, ani po ukraińsku, więc Marcin tam grał pierwsze skrzypce w tym wszystkim. No i wróciliśmy do hotelu i spędziliśmy w nim noc i powiem szczerze, że to była dość kuriozalna teraz, myślę sobie o tym, sytuacja, bo przespaliśmy 5-godzinny nalot lotniczy, a konkretnie atak tych irańskich dronów. One się chyba Szachet nazywają, ale nie jestem pewny.
I ani nie byłem w stanie się obudzić, Marcin i Maciek tak samo. Przespaliśmy tą całą noc. Dziś myślę, że dobrze się stało, bo powiem szczerze, byłaby lekka nerwowa. Siedzielibyśmy w tych pokojach i zastanawiali się, co się dzieje. Takie syreny alarmowe to na pewno nie jest nic miłego, ale byliśmy tak potwornie zmęczeni, że po prostu padliśmy. I jak się położyliśmy, jeszcze tam zrobiliśmy 2-3 piwa, więc to też ułatwiło sprawę. I dopiero rano, jak wstaliśmy, otworzyłem telefon, popatrzyłem, co się dzieje i przeczytałem, że był największy od początku tej pełnoskalowej wojny, czyli od lutego 2022 roku, nalot dronów na Kijów. Czy widać w Kijowie ślady po jakichś atakach, zniszczeniach? Ja osobiście nie widziałem żadnego. Miasto bardzo dobrze wygląda, jest dużo w ogóle takich plakatów zachęcających do działania, bardzo dużo billboardów z żołnierzami, z hasłami zagrzewającymi do boju i tak dalej, ale samych zniszczeń jako tako nie widziałem, a trochę tych jednak mimo wszystko, zwłaszcza na początku wojny, tam rakiet chyba spadło na miasto, ale zakładam, że nie w ścisłym centrum, a byliśmy w ścisłym centrum, tylko gdzieś na obrzeżach miasta. Miasto jest przecież bardzo duże, ono jest chyba wielkości Warszawy albo może nawet większe. Natomiast sytuacja zmieniła się, gdy pojechaliśmy na obrzeża, bo byliśmy też w Hostomelu i przejeżdżaliśmy przez słynną już niestety Buczę. W Hostomelu zatrzymaliśmy się na chwilę i tam już naprawdę było grubo. Obrazki, które oglądacie w tle, w głównej mierze pochodzą właśnie z tamtych terenów. Tam już byli Rosjanie i takie ślady typu, nie wiem, podziurawione kulami znaki drogowe, płoty. No to jest codzienność. Tam nawet był taki sklep, już nieczynny niestety, gdzie normalnie na sklepach wiesza się takie bardzo duże, w Polsce na przykład też, plakaty zachęcające do kupna czegoś, bo coś akurat jest na promocji. I tam wisiały chyba dwa takie plakaty, a obok była puste miejsce i po prostu całe to miejsce było podziurawione kulami. To tak zostało. Warsztat samochodowy też powinien być gdzieś w tle, bo nagrałem. Zawalił się sufit. W okolicach miejsca, gdzie jest jedna z prac Banksiego, tu rozwalona fasada budynku, dziura po jakimś naprawdę grubym pocisku. Widzieliśmy też zniszczone po prostu sklepy takie wielkopowierzchniowe, duże. No nie były to może galerie, ale powiedzmy takie bardzo duże supermarkety.
No i chyba najbardziej takie kopiące w dupsko momenty to domy. Wyobraźcie sobie, że jest droga, po dwóch stronach stoją domy jednorodzinne i po jednej stronie dom jest kompletnie zniszczony, a po drugiej jest cały. I obok tego zniszczonego domu stoją inne domy. Mieszkańcy tych domów mieli więcej szczęścia, bo pociski na przykład nie trafiły w ich dom. I takie obrazki już na obrzeżach miasta Kijowa, właśnie w tym Hostomelu na przykład, to już jest codzienność niestety. W ogóle tam też to złapałem, był taki większy blok i widać ewidentnie, tam pracowała w ogóle ekipa z dźwigiem, więc po tym rozpoznacie. Widać, że ta część bloku się oderwała od reszty bloku i zalepiono jedną ścianę takim świeżym betonem. Zastanawialiśmy się, co to jest i doszliśmy do wniosku, że przez to, że tak nam się wydaje, zawaliła się ta część bloku, dolepiono tym betonem ścianę, żeby po prostu ludzie no, mieli zamknięte mieszkania. Więc takie obrazki, no to tam jest naprawdę, jest ich sporo, robią wrażenie i trochę zmieniają postać rzeczy, jeśli chodzi o takie doznania, bo tak słyszymy, czytamy, że tu spadły rakiety, tam ktoś zginął, tu jakiś budynek został rozwalony, no i tak siedzimy przed tymi komputerami, telewizorami, no i okej, no. Tragedia jest, ale dopiero gdy się zobaczy na żywo, jak to właśnie wygląda, ile domów obok miało szczęście, a ktoś nie miał szczęścia, to się podchodzi do tego jednak trochę inaczej. No w ogóle takie też kuriozalne sytuacje. Jedziemy, chcemy się, nie wiem, odlać w lesie i zatrzymujemy się koło drzew, a tutaj ostrzeżenie, tablica, żeby nie wchodzić, bo nie wybuchy. No i to są rzeczy, które są po prostu w małych miastach, więc no, nie za fajnie to wszystko wyglądało. Powiem szczerze, że po tym wszystkim zmieniło się trochę moje podejście do tego wszystkiego. Może nie jakoś diametralnie, bo przecież nie kibicuję ruskim, niech wypierdalają i zajmą się sobą i mam nadzieję, że Ukraińcy dadzą radę i obronią się, nie wiem, może będzie jakiś pokój dla nich korzystny, może odbiją te tereny. Zapowiadana jest przecież jakaś tam już od dłuższego czasu kontrofensywa. Nie wiem, jak to będzie wyglądać, czy się uda, mam nadzieję, że tak, jeśli faktycznie do niej dojdzie. Ale inaczej teraz będę patrzeć na to wszystko. Może dlatego, że nigdy nie byłem w kraju, w którym niebezpieczeństwo było tak duże, bo jak powiedziałem na początku, czułem się względnie bezpiecznie, to znaczy miałem wrażenie, że nic nam się nie stanie i żyłem taką myślą, nie wiem, może trochę to była taka łuda, gdzieś tam sobie po prostu wkleiłem do głowy, że wszystko będzie okej.
Ale z drugiej strony nigdy takiej pewności człowiek nie ma tam, bo zaraz po powrocie drony, które teoretycznie jest dość łatwo zestrzelić, takie jest moje mniemanie, może mylne, to chwilę później po naszym powrocie zaatakowano Kijów rakietami, a to już raczej nie byłoby takie proste do obrony, mimo że ta tarcza, powiedzmy antyrakietowa nad Kijowem działa dość prężnie i część tych pocisków udaje się zestrzelić. Ale z racji tego, że byłem też niedawno w Izraelu, gdzie Tel Awiw no nie ma takiego problemu i generalnie uzbrojony jest lepiej, ale tam też istnieje takie ryzyko, nie wiem, nalotów i też po powrocie zaraz z Izraela jakieś tam rakiety w kierunku miast i osiedli żydowskich leciały ze strefy Gazy, no ale to już jest inna historia. Więc trochę mi też pomogła właśnie ta wizyta w Izraelu, żeby znaleźć odpowiednie podejście do tego wszystkiego, ale tak jak mówię, no dużo, dużo mi to dało takiego zobaczenia pewnych rzeczy na żywo pomaga zrozumieć to wszystko lepiej. Nie chciałbym, żeby się coś takiego w Polsce kiedykolwiek powtórzyło. My tu wiedziemy naprawdę wygodne życie. Nie wyobrażam sobie, że każdego dnia musimy się obawiać o to, czy dzisiaj coś nam na głowę spadnie, czy nie, jak będzie wyglądać nasze życie i że za chwilę może będziemy musieli odbudowywać nasze domy, bo właśnie w Hostomelu też widziałem taką małą działeczkę, gdzie w wyniku, nie wiem, eksplozji, ataków, whatever, część domu była rozwalona, było tam widać wannę w środku przez tą dziurę. I tuż obok, bo już minął ponad rok od tamtych wydarzeń, ktoś postawił sobie nowy, mały domek. Nie opuścił tej ziemi, nie wyniósł się stamtąd, tylko postawił sobie coś a la barak, żeby móc tylko na swojej ziemi mieszkać. Nie chciałbym, żeby kiedykolwiek się to powtórzyło. Mam też takie wrażenie, że Ukraińcy są naprawdę mocni morale. To też wynika z tej takiej postawy tych żołnierzy, których spotkaliśmy. Oni się chyba nie boją, albo sprawiają takie wrażenie, że się nie boją, bo dla nich jest to absolutna codzienność w tym momencie. I to w zasadzie chyba wszystko, co miałem do powiedzenia. Chciałem Wam też pokazać te obrazki. Nagrałem trochę rzeczy na trasie, nagrałem trochę rzeczy podczas nielicznych postojów. Nie pojechaliśmy tam na wycieczkę, żeby była pełna jasność. Cała inicjatywa, w ogóle kibicuję jej cholernie mocno. Teraz, zwłaszcza kiedy zobaczyłem, jak sprzęt, który Marcin kupuje za zebrane publicznie pieniądze i zawozi, jak się ci ludzie cieszą w ogóle, że dostają pewne rzeczy. Bo wiecie, papier toaletowy to papier toaletowy, ale tam przecież jest też potrzebny inny sprzęt, drony, powerbanki, różne tego typu akcesoria, więc Marcin tu je dowozi. Jeszcze raz zachęcam Was do wspierania tych akcji. Warto, tak mi się przynajmniej wydaje. Mogłem zobaczyć to na własne oczy, więc wydaje mi się, że jak najbardziej warto. Na koniec zachęcam Was do śledzenia mojego kanału. Trochę nagrałem materiałów przez ten czas, kiedy mnie online nie było. One się pojawią wkrótce, chociaż chyba zacznę od Diablo 4, które mam nadzieję ograć już za moment, bo przecież premiera blisko. Nie wiem, kiedy będziecie to oglądać, ale wydaje mi się, że w okolicach premiery Diablo 4. I mam dość sporo do powiedzenia na temat tego, czym chciałbym, żeby ta gra była. Zobaczymy, skonfrontujemy to też z tym, co faktycznie zobaczę. Można mnie śledzić na Twitterze. Jestem tam dość aktywny ostatnio, więc tutaj zobaczycie sobie mój nick, gdzie można mnie łatwo wyszukać, jak ktoś jest zainteresowany tym, co mam do powiedzenia. Dzielę się tam też różnymi ciekawostkami, takimi duperelami, ale też będę informował dość mocno o rozwoju tego kanału, więc jak ktoś jest zainteresowany, to może tam po prostu zajrzeć. No chyba że ktoś Twittera nie używa, no to inna sprawa. Generalnie wracam do akcji i już niedługo się zobaczymy znowu. Troszkę będzie o grach, nawet będzie wszystko o grach, bo raczej nie wydaje mi się, żebym nakręcał zbyt często tego typu materiałów jak dziś. Dziękuję wszystkim za uwagę, tym, którzy wytrwali do końca jeszcze bardziej i do zobaczenia wkrótce.